Co te
O, tu zobaczcie widzowie, kogo my tu mamy.
przewracili? O. O.
No, Jacuś.
Tak.
Dziecinka przyszedł.
<laughs>
Ale czapajewkę to masz. Jak osa wygląda teraz. <clears throat> Tu mówisz, o trzeciej wyjeżdżasz, tak?
No. Ej no, chyba jak tamten nie kitował mnie, no to chyba tak.
Ale co, mówił, co tobie, że co?
Co?
Co ci gadał, że co?
No, że dzisiaj o 15 wyjeżdżamy.
No widzisz.
Kurwa. Dobra, zapalniczka mi.
A jak wczoraj dotarłeś do bazy swojej?
Powoli. Ej, a jeszcze nie miałem towaru, ej. Do wypicia, kur.
Tak?
Jeszcze dzisiaj jeszcze mi, ej, starczyło. No.
O, a tu gdzie ty byłeś?
Co?
Gdzie byłeś?
No, na tym.
Na CPN-ie pewnie.
No, w Lidlu nie było zamknięte już było, ej, ale na CPN momentalnie, ej, chyba 3 dychy.
No. O, to ty stojak.
O, ale nic nie mam, no bo wszystko przejebałem na CPN, no.
No widzisz, zamiast pomyśleć sobie coś kupić, czy papierosy, czy te to wy wszystko chlast, przepić.
Nie. Ej, papierosy to ja miałem, ej, bo kupiłem wcześniej u Wilima, to ja miałem. Ale to też, ej, mam, a ja to jak mam, to palę jak głupi.
No właśnie, to niedobrze.
No. Co?
To niedobrze.
Ba. Kurwa. Czekaj, ja to muszę, ej, usiąść. Ej, tutaj na tej ławce.
I co?
I pierdolę sobie piwo.
To na ławce, bo tu ludzie patrzą.
Ej, a co, ej, a od czego oni mają oczy, ej?
Co?
Od czego mam patrzeć, no kurwa, ej.
No ale Jacek, tu też patrzą, tu dzieci mieszkają, wiesz?
No, ej, to ja wiem, że są dzieci, są młodzież i jest, są...
No. Tutaj ktoś też raz przyszedł, pił. To też raz zadzwonili.
Ta...
No. Bo tu widzisz, tu jest między blokami, tu wszyscy widzą.
Ja widzę, to ja o tym wiem, kurwa. Ej, ten, ej, Robert.
Co? No.
Mógłbyś, ej.
Co? No mów co.
Ej, zdjęcie mi dać, ej, bo dzisiaj muszę iść z tobą albo z Ewą po te zdjęcia, rozumiesz? Bo ja, nie, no, ej, a masz maszynkę,
A ty miałeś iść do mopcy się ogolić? No skąd? Ja mam elektryczny, Jacek.
ale tak zmienię, czy nie wygląda, co?
Jak źle nie wyglądasz? A w lusterku się widziałeś?
No.
No i w tej czapce zrób sobie zdjęcie, ty.
<laughs> No. Ej, ale elegancka, nie?
Będziesz wyglądał jak żwirek i muchomorek.
<laughs> Ej, bo trochę było mi przy zimno, rozumiesz?
No, w glace.
Mówię, kurwa. No.
W czoło parzyło, tak?
Nie, no.
<coughs> To o której wczoraj dotarłeś?
To <coughs> nie, wcześniej. Bo gdzieś około <coughs> o 11 byłem na tak 4, nie?
No.
I tam chyba z godzinę, no to gdzieś o 12 się położyłem. No a o trzeciej, po trzeciej wstałem. No i wyszedłem.
O. A tego. Adama nie widziałeś pewnie też.
Nie, jak Adam to albo śpi, albo
No tak.
tylko dzisiaj jak wychodziłem, to powiedziałem ci, żyje. To ten Krzysiek był, nie? No i Adam spał, no kurwa.
No. No, to co ja?
Ej, pokaż <coughs> tą swoją piękność, Ewę, ej, jak ona się, ej, o,
To ty masz swoje.
piękna, siemanko,
Cześć, Jasiu, cześć.
Jasiu.
no.
Jacuś, cześć. Siemanko.
No, sygniecie.
O, o.
Nie urwij tylko jej ręki, Jacek.
<laughs>
Ale fajnie ubrany.
No, ej, ja to, ej, dzisiaj mam piękny dzień, bo dzisiaj jadę do roboty.
No słyszałam.
No, <laughs> a nie, takie dwudniowy zarost to akurat jest.
Hej.
Akurat, no.
No, no.
O.
No ale...
Dlatego nie będę się gonił. <laughs>
No, na Runtajsa idziesz?
No. Ale
Co?
ty Z tą Ewą to wygrałeś, ej. Ej, i trzymaj się jej.
Ja wiem, Jacek, wiem.
No. Ej, ej, ja tak mówię, ej, ale ej, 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 ale nie, chodzi o to, ej, że bratom, ej, i najlepszym kumplom, ej, ej, to jest dla mnie świętość, ej.
To ci nic nie mówię, tylko ty bleszczysz.
I ich żony to są ich żony, ej, mogę poświrować, ej.
No ale ty miałeś też swoje i gdzie masz?
Ej, no to mam, ale chodzi o to, że muszę przestać chlać.
No widzisz.
No, ej, a to kiedy przestanę chlać, to.
Jak śpisz? Nie?
No.
No my musimy na pocztę zajść.
Tak? Po której będziecie?
Ty gdzie do parku teraz będziesz szedł?
No. Ej, dziś o 12, o 12, pan. Ja pójdę, pozałatwiam swoje sprawy, ej. No. Ej, bo, ej, jeszcze muszę iść do ośrodka zdrowia, do tego swojego,
No.
lekarza, żeby mi wypisał, że wiesz, żebym na komisję stał, to on musi mi wypisać.
No.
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 Ale dzisiaj wszystko załatwię. No.
No, mam taką nadzieję, że ty załatwisz.
A później jeszcze, poczekaj, ej. A! Do sądu muszę, no bo wtedy nie byłem, to dzisiaj pójdę też gdzieś około 11 do sądu. Z nim załatwię, gdzie będę robił. Z kuratorem, nie?
A z kuratorem będziesz robił?
<laughs> Ej, ja co? <laughs> Ja go wezmę go, on będzie robił.
A ty będziesz siedział, nie? Nie, Jacek?
No.
Tak to jest.
Ej, słyszysz? Ej, ale nie.
No, słyszę, Jacek, co tam?
Ej, Robert, ej, dałbyś mi wódkę, to bym poszedł, ej, jakąś, ej, konkretną nalewkę, bo te piwo to już mnie denerwuje, ej. To jest, ej, za cienkie. Ej, mimo że ja biorę, ej, mocne po 9%, ale to jest za cienkie.
<laughs> Za cienki.
No.
My ty trunki z wyższej półki.
Nie, po prostu mocniejsza, a trunki to mogą być, ej, z dolnej półki.
Aha.
No.
Te trzymajmy się razem.
<laughs> O, i to jest alkohol. I to jest, ej, nie wiem czemu, ale lubię tego, jak się mówią, ej, błękit Paryża.
<laughs> Błękit Paryża.
<laughs> No.
No Jacuś.
Nie no, ej. No co ja mogę powiedzieć?
Co?
Ej, to, że lubię wypić, to jest no, normalne.
No ja nie wiem. No tak.
No. Czekaj. O.
No ale kuciapkę masz.
No. Wziąłem, ej, bo, ej, chodzi o to, że, ej, lepiej mi się chodzi, nie?
No tak, no to kurde.
No. O.
A górnika nie widziałeś?
Nie, dzisiaj nie. Wczoraj go opierdoliłem i chuj, na Stokrotce babkę spotkałem, która wzięła, dla mnie dwa piwa, nie, te duże, nie.
No.
A patrzę, a on za plecami, już stoi, No i chuj, i wzięła dla niego drugie piwo. Mówię, kurwa, a ty, mówię, skąd się wziąłeś? A on mówi, o, mówię, bo ja szłem i zobaczyłem, że ty stoisz.
<laughs> Się przykleił.
<laughs> No.
No, zajara się chłop.
O kurwa.
Co?
To usiądę, o.
Gdzie będziesz siedział? Na ziemi?
No, a gdzie? O. O. I piwko pieniądz.
No, zobaczcie, o, Jacuś siedzi, o.
No.
Uciekł na ziemię. A, Jacuś. Wstawaj, nie siedź na tej ziemi, Jacek.
Nie, to.
No i ból, ból.
Ej, gdybym siedział w grudniu albo w styczniu, albo w lutym, to, ale nie teraz, kiedy jest, ziemia jest tak ciepła, że człowiek.
Aż gorąca.
No. A ja też mam te dresy, no to przecież nie siedzę, a tu się mówi z gołą dupą, nie?
O właśnie. Jacuś, Placuś.
Ej, a znasz wynik meczu?
No to wczoraj ci przecież mówił.
No, ale start.
Nie wiem, no ja nie oglądam takich rzeczy.
No ja muszę gazety.
Nie mam gazety.
Ja wiem, ale ja pójdę po, wezmę tą stokrotkę, tam mam tą Ewę, też Ewa, ona jest elegancka dziewczyna, ona mi daje mi, co chce, przejrzeć co oczywiście.
No.
No to dobrze, za darmożkę sobie oglądasz.
Co?
Usiądziesz sobie oglądasz.
No. Czekaj, teraz będzie 10, to mam jeszcze do sądu pójść.
No.
Ej, to jak co, to ej, spotkamy się o 12 pan. Ej, o 12.
Dobra jest. Okej.
No.
Bo my chyba na działkę będziemy jechali później, wiesz?
No. Ej, bo ja o 15 ja wyjeżdżam do roboty. No.
No mówiłeś, no. A z Markiem tak razem jedziecie?
Co? Nie słyszę.
Z Markiem?
No.
A widziałeś jego czy nie?
Dzisiaj nie, ale dałem mu, buty, za 1300 zł, koszykarza, Jamesa Browna, który jest koszykarzem, w tej chwili najlepszym na świecie.
No widzisz.
No. Ej, ale wiesz co, Nie, ja mu dałem.
To te buty mu buchnęłeś? A.
A to były moje. <laughs>
No widzisz.
A ja bym sam w nich chodził, ale były trzy małe dla mnie, rozumiesz? No.
A jak zima, Jacuś?
W porządku, już wszystko jest załatwione.
Tak?
Jak ja przez ostatnich 15 lat nie załatwiłem tego, co teraz 3 miesiące.
No. No widzisz.
Po wyjściu z Berlina, nie, 3 miesiące. Bo nie wiem, czy wiesz o tym, że ja siedziałem przez 2,5 roku w Berlinie.
No nie wiem, skąd mogę wiedzieć.
No.
Patrz, mówisz, w Berlinie byłeś, tak?
Co?
W Berlinie byłeś. A tego Bogdana widziałeś, czy nie?
Cinciara?
No.
Nie, też go. Ale on się zjawi, koło Mopsu.
No to powinieneś walić do mopsu.
Nie, ja muszę tak zrobić, żeby było wszystko. Teraz ty u ciebie zahaczyłem, później pójdę pod kościół, tam wezmę sobie piwko jakieś i będę szedł przez sąd, nie?
Chodź.
O, pani Iwonka idzie, o kurczę. Co jest laska?
Już, nie, ja dobra.
O.